Roman Giertych żali się, że nie dał mu Schetyna startować i specjalnie proponował jakieś takie dziwne miejsca, niegodne. To też bardzo ciekawy fragment.
Natomiast wkurzony jestem na to, że mi nie dał do Senatu, bo gdyby mi dał ten pod Poznaniem albo ten, to bym był zadowolony.
No wiem.
No. Chciałem, a mnie nie chcieli, no i trudno. A nie mogłem iść na drugi, wiesz, na jakiś okręg, gdzie bym po prostu się spalił.
Nie, to kompletnie bez sensu.
Nie no wiesz, ale on już sobie 5 okręgów mi proponował i w każdym z nich bym przegrał. 5 okręgów. I siedział sobie półtorej godziny mnie młotkował, żebym ja się zgodził. Ja mówiłem, nie pójdę w ten, nie pójdę w ten, to następny, wiesz. Miał przygotowane. Myślał, że któryś, wiesz, mnie skusi, że się nie mam wszystkiego przetestowane.
Mhm.
To jest 5 okręgów. Gdzieś tam wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie shi*y, wiesz.
Tam gdzie są.
Przepraszam, kto? Z***by? We wschodniej Wielkopolsce i w Radomiu? A jak powiedział mecenas Giertych? Sz*y? Ten fragment wywołał największe poruszenie, bo żeby tak nazywać mieszkańców jakiejkolwiek części Polski, to chyba nie uchodzi.